Nutribullet Flex jawi się jako wydajny i przemyślany blender bezprzewodowy. Tak, dokładnie, nie podłączasz go do gniazdka. Mając składniki, zrobisz smoothie w lesie, na plaży, pustyni i gdziekolwiek jeszcze sobie wymyślisz. Do tego kielich to jednocześnie bidon. Czy to wszystko ma jednak sens? Czy sprzęt rzeczywiście rozdrobni różne składniki koktajli? Poznaj mój test, a prędko się tego dowiesz. Nutribullet Flex to kompaktowy blender. Wysokość wynosi około dwudziestu dziewięciu centymetrów, a szerokość nieco ponad osiem centymetrów. Smukły blender, który łatwo gdzieś postawisz lub przechowasz. Nie będzie też problemu z zabraniem go w plener. Urządzenie wygląda niepozornie, lecz gdy pierwszy raz je chwyciłem, trochę się zdziwiłem. Okazało się bowiem cięższe niż przypuszczałem. Waży dokładnie osiemset sześćdziesiąt jeden gramów i sprawia solidne wrażenie. Rzecz jasna, nie jest to jakiś kuchenny kombajn do produkcji wielu litrów koktajlu w krótkim czasie. Świadczy o tym chociażby pojemność. Osiąga pięćset dziewięćdziesiąt mililitrów brutto, natomiast miarka na kielichu pokazuje czterysta mililitrów jako maksymalny poziom na umieszczenie składników. Producent przyłożył się do spasowania i użył porządnych materiałów, a nie jakiegoś najtańszego plastiku. Co ważne, kielich robi jednocześnie za bidon czy też kubek. Łatwo odłączysz tę część i bezpośrednio z niej napijesz się swojego smoothie. Szczelna pokrywa zawiera otwór do picia oraz uchwyt do przenoszenia. Taka budowa mocno potęguje mobilność i zarazem zastosowanie. Bardzo doceniam możliwość całkowitego odłączenia ostrza. Nie cierpię blenderów wszelkiej maści, które tego nie oferują. W tym wypadku w banalny i bezpieczny sposób wyczyścisz ten element. Nadaje się zresztą do mycia w zmywarce, podobnie jak bidon z pokrywką. Nie stracisz czasu i sił na ręczne mycie. Ostrze wykonane ze stali nierdzewnej ma cztery wielokierunkowe nożyki. Powinny ekspresowo wciągać owoce bądź warzywa i precyzyjnie je ciachać. Praktyczne testy w dalszej części recenzji pokażą Ci, co potrafią. A jak wygląda sterowanie? No cóż, dużo prościej być już nie może. Znajdziesz wyłącznie jeden przycisk. Gdy go naciśniesz, blender uaktywni się. Przy okazji pokażę stan naładowania akumulatora za pomocą czterech diod L E D. Ponowne naciśnięcie uruchomi trzydziestosekundowe blendowanie, o ile wszystko jest dobrze zamontowane, gdyż nutribullet Flex to wykrywa. Po dziewięćdziesięciu sekundach bezczynności sprzęt sam się dezaktywuje. Dodam, że przycisk otoczony jest L E D owym podświetleniem. Daje chociażby znać, że bidon został poprawnie zamocowany, co swoją drogą jest banalne do wykonania. Generalnie nie mogę się do czegokolwiek przyczepić w kwestii budowy. Przewidywalne mechanizmy, bez zagadek i udziwnień, porządne wykonanie, estetyka, kompaktowość. Właśnie te cechy działają na plus. Dołóż jeszcze do tego ładowanie przez U S B C. W zestawie czeka na Ciebie kabel. Uzupełnisz stan akumulatora nawet komputerem czy powerbankiem. To najlepszy moment, aby przejść do oceny wydajności i zrobionych koktajli.
Na pierwszy ogień poszedł jeden z moich ulubionych koktajli. Owocową bazę stanowił banan, a za słodki posmak i przy okazji barwę odpowiadało dobrej jakości kakao. Płynnym składnikiem było mleko trzy i dwie dziesiąte procent. Tę ekipę dopełniła szczypta cynamonu. Już po zrobieniu koktajlu okrasiłem go jeszcze nasionami chia. Wydaje się, że miękki owoc nie powinien być dużym wyzwaniem. Niemniej w kilku blenderach zdarzały mi się niezmielone resztki tego typu produktów, co zawsze mocno mnie irytowało. W dodatku jeden cykl pracy to tutaj tylko trzydzieści sekund. Mimo to oczekiwałem gładkiej konsystencji i nie zamierzałem załączać drugiej tury miksowania, by uzyskać taki efekt. Nie owijając w bawełnę, koktajl wyszedł genialnie. Był wręcz aksamitny i znakomicie mi się go piło. Zarówno przez świetne walory smakowe, jak i formę, którą przybrał po krótkiej wizycie w nutribullet Flex. Ostrze nie wytworzyło martwych stref, wiernie wciągnęło pod siebie składniki i błyskawicznie je przerobiło. Często robię ten koktajl i powiem Ci szczerze, że mój blender kielichowy zasilany sieciowo niejednokrotnie potrzebował więcej czasu, żeby doprowadzić użyte produkty do tak dobrej finalnej wersji tego przepisu. Dopowiem, że w tym teście wytworzyłem łącznie trzy porcje koktajlu pod rząd. Nie zauważyłem żadnego efektu przegrzania czy czegoś w tym stylu. Co więcej, ostatnią porcję umieściłem w lodówce, aby wziąć ją później ze sobą na siatkówkę. Nie potrzebowałem do tego osobnego naczynia podróżnego. Użyłem dzbanko butelki. Grało mi się o wiele lepiej, gdyż zwykle wspomagam się jedynie wodą z butelki filtrującej. Tym razem nutribullet Flex pozwoli mi dużo skuteczniej uzupełnić straty energetyczne. Połączyłem przyjemne z pożytecznym, no i zagrałem całkiem nieźle jak na swoje możliwości. Set wygrany przez nutribullet Flex, lecz do wygrania meczu potrzebne są jeszcze dwa. Jedziemy więc dalej z testem. Drugi test był zdecydowanie trudniejszy, przynajmniej w teorii. Pojawił się zarówno składnik liściasty, mianowicie szpinak, jak i bardzo twardy, konkretniej mrożone jagody. Oprócz tego użyłem banana, łyżki masła migdałowego oraz szklanki napoju migdałowego. Ponownie uruchomiłem jeden cykl miksowania. Zauważyłem przy okazji, że nutribullet Flex mimo smukłej konstrukcji stabilnie spoczywa na blacie kuchennym. Nie musisz go specjalnie przytrzymywać czy jakkolwiek pilnować. Jeżeli będzie stał na równej i twardej powierzchni, nic złego się z nim nie stanie. Wracając do oceny koktajlu, zero zbyt dużych grudek bądź niezmielonych resztek. Jednolita faktura znowu pozytywnie mnie zaskoczyła. Blender nie miał problemów z rozdrobnieniem liści i mrożonych składników, mimo że płynu nie było jakoś dużo. Generowany wir momentalnie wciągnął produkty, zamieniając je na orzeźwiający, pożywny koktajl. Jak widzisz, tworzenie gęstszych koktajli ze zróżnicowanych składników jest tu jak najbardziej możliwe. Został jednak jeszcze jeden ciekawy test, zatem chodźmy dalej. Trzeci koktajl składał się z jarmużu, ananasa, awokado oraz dwóch płynów.
soku pomarańczowego i wody kokosowej. Ciekawy miks, który wysoko znajduje się na mojej prywatnej liście zdrowych koktajli do picia na co dzień. Umieściłem składniki w blenderze i uruchomiłem proces miksowania. Dopowiem, że w tym wypadku nutribullet Flex był całkiem blisko rozładowania. Dlaczego o tym wspominam? Ponieważ wiele urządzeń akumulatorowych pracuje dużo gorzej w takich wypadkach. Na szczęście nie dotyczy to testowanego sprzętu. Wyraźnie widać, że wykazuje bardziej liniowe działanie. Nie uświadczy spadku wydajności pod koniec stanu naładowania, a to też ważna cecha. Co z koktajlem? Epicko. Blender równomiernie rozdrobił wszystkie składniki. Nie zauważyłem większych kawałków pod ostrzem czy na ściankach kubka. Nikt nie musiał mnie zachęcać, abym prędko wypił zrobiony koktajl. Rewelacyjnie smakował i dostarczył mi sporo witamin. Skoro testy praktyczne mamy już za sobą, sprawdźmy jeszcze przed podsumowaniem głośność pracy. Jak już wiesz, nutribullet Flex pozytywnie zaskakuje wydajnością, lecz idzie za tym także głośność działania. Mimo przenośnej charakterystyki sprzęt jest wyraźnie słyszalny. Zmierzyłem dokładny poziom głośności za pomocą decybelomierza. Uczyniłem to przy okazji testu pierwszego koktajlu. Hałas często oscylował wokół siedemdziesięciu siedmiu do siedemdziesięciu ośmiu decybeli. Rzecz jasna, trudno od jakiegokolwiek blendera wymagać cichej pracy. Powiedzmy sobie szczerze, to ogólnie jedne z najgłośniejszych urządzeń kuchennych. W każdym razie hałas generowany przez nutribullet Flex ma podobny pułap co głośność pracy na przykład zwykłego odkurzacza. Do tego jest jednolity, nie drażnił za bardzo mojego zmysłu słuchu. Niemniej nie radzę Ci robić koktajlu wczesnym rankiem, gdy inni domownicy jeszcze śpią. Nutribullet Flex to topowy blender bezprzewodowy w dobrej cenie. Jest praktycznie tak samo wydajny jak wiele sieciowych i większych od niego urządzeń. W moich testach wzorowo poradził sobie z miękkimi, twardymi czy liściastymi składnikami. Za każdym razem dostarczył pyszny koktajl o gładkiej konsystencji. Ten kompaktowy sprzęt stanowi super wybór dla osób, które często zabierają koktajle ze sobą. Ponadto za sprawą odłączanego ostrza nie natrudzisz się z czyszczeniem. W gruncie rzeczy nie zauważyłem wad w samym urządzeniu, aczkolwiek musisz mieć świadomość pewnych ograniczeń wynikających z jego ultramobilnej konstrukcji. Nie wyprodukujesz w jednym cyklu kilku litrów koktajlu. To model bardziej pod użytek przez jedną osobę, szczególnie że można z niego bezpośrednio pić. Akumulator nie ma mocarnej pojemności. Nie przekroczy dziesięciu cykli na jednym ładowaniu. Z drugiej strony uzupełnienie stanu baterii nie trwa kilku godzin, jest szybkie. Licząc się z tymi następstwami rodzaju urządzenia, dokonasz dobrej decyzji. Jeżeli masz jakieś pytanie lub własną opinię, skorzystaj z sekcji komentarzy. Ja tymczasem dziękuję Ci za poświęcony czas i widzimy się w kolejnym materiale.